Karski bardzo, bardzo się utożsamiał z tymi, którzy nie przeżyli wojny. Oskarżał trochę, trochę miał żal do tych, którzy, którzy mówią o wojnie często za dobrze, jak on w jego pojęciu za dobrze. Powtarzał takie, takie zdanie, że ci, którzy zginęli w głodzie, chłodzie, w torturach, nie mogą mówić. Ci nie piszą historii, tylko ci, którzy przeżyli, a ci, którzy przeżyli, w jakiś sposób muszą chwalić tę historię, bo w ten sposób nadają jej też sens osobisty.
Dla siebie.
Osobisty. Wydaje mi się, że on potrafił się jakoś wznieść ponad to, ponad to i może dlatego taki był um, obolały, bo, bo trudno powiedzieć, że Karski miał wygląd człowieka szczęśliwego. Zresztą osobiste jego życie było równie dramatyczne i naznaczone samobójstwem brata, który na emigracji się nie odnalazł i odebrał sobie życie, i wieloletnią chorobą psychiczną jego żony, depresją jego żony Polini Reńskiej, polskiej Żydówki, która, która jak się ogląda zdjęcia, musiała mu dać parę pięknych lat życia, a, a potem
Sama bardzo cierpiała i on z nią.
około dziesięciu, około dziesięciu bardzo, bardzo, bardzo smutnych, tak, bardzo cierpiała, a on wraz z nią.
Tak, ale można powiedzieć, że Karskiego dla świata tego zachodniego w jakimś sensie ponownie wydobył Lanzmann, tak? Że misja Karskiego i jego rola, którą odegrał, bez względu na to, jak ją oceniał, tak? Czy był skuteczny, czy nie, jakoś do roku siedemdziesiątego dziewiątego, czyli do filmu Shoah, to nie, nie funkcjonowało.
To prawda, dlatego że Karski y, pracował na Uniwersytecie Georgetown i chociaż tam był bardzo popularnym profesorem, nie opowiadał, nie opowiadał tam o swoich, y, tak, o swoich wyczynach w czasie wojny.
Ludzie nie wiedzieli w ogóle tego często, tak.
Oni, ludzie, ludzie coś tam o nim wiedzieli, ale y, ponieważ to był, był to taki um, minionej epoki dżentelmen, który nie dopuszczał do pewnych poufałości, prawda, no to nie pytało się go o wszystko wówczas, o tym, o czym nie chciał opowiadać, po prostu milczał. I w ten sposób wychował ileś pokoleń amerykańskich studentów z elitarnej uczelni, którzy nie wiedzieli, kim, kim był ich profesor. Jeden z nich zresztą ostatnio od, od paru lat zaledwie ambasador amerykański w Polsce, pan Stephen Mull, Powiedział, powiedział coś takiego, że chodził do, do, na kursy Karskiego, że, że, że uczęszczał na, na jego wykład i był o komunizmie i był przekonany, że Karski był komunistą, ponieważ z takim przekonaniem wcielał się w Stalina, Lenina i innych.
Miał zdolności aktorskie.
In... Tak, i, i także przekonał, przekonał ambasadora, że był komunistą, ko, ko, chociaż wiemy o nim dokładnie, że był antykomunistą.
Antykomunistą zagorzałym, można powiedzieć.
I dlatego, czemu zresztą zawdzięczał takie uporczywe milczenie, którym był, była jego historia i jego osoba otaczana w Polsce. Tak naprawdę, tak naprawdę nie, nie wspominało się nawet o Karskim w, w Polsce Ludowej, tak, w P R L-u.
Wróćmy jeszcze do, na chwilę do życia Jana Karskiego jako cywila w Stanach i do jego pracy naukowej. Wiemy już, że uczył i wychował pokolenia studentów Georgetown, na tych, którzy się interesowali sprawami zagranicznymi, tak, polityką, ale jest też autorem bardzo ważnej pracy na temat historii dyplomacji od Wersalu do Jałty, Wielkie Mocarstwa, a sprawa polska.
Wielkie Mocarstwa wobec Polski, dokładnie tak się ten tytuł nazywa, dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Wobec Polski.
Czyli ten okres badał Jan Karski. Okres właściwie, w którym żył i którego historia, której był w pewnym sensie współuczestnikiem. No, nie uważał się za współtwórcę tej historii, ale my dziś wiemy, że do tej historii jest złotymi głoskami wpisany, prawda? Jako ten, który próbował najpierw zatrzymać zagładę, a potem um, zmienić nastawienie społeczeństwa i polityków amerykańskich do nie, kwestii niepodległości Polski, prawda? Kwestia czterdziesty piąty, trzydziesty czwarty, piąty rok, kiedy decydują się, decyduje się sprawa oddania Polski w, w sferę sowiecką.
Wpływów sowieckich.
Tak. Więc, więc sprawa, która potem przez wiele, wiele, przez ileś pokoleń była, była dyskutowana i do dziś jest właściwie takim, takim oskarżeniem rzuconym w, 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 w aliantom, wobec aliantów, prawda?
Aliantom.
Także to, te, tę, tę historię, tę swoj, swoją myśl polityczną i swoją myśl historyczną Karski zapisał w tej właśnie książce. I powiem tylko tyle, że, że jest to historia niełatwa i dosyć gorzka, ponieważ Karski pokazuje, jak niewiele Polska mogła wobec interesów wielkich mocarstw, jak niewiele mogła stanowić, jak niewiele razy stanowiła o sobie, a jednocześnie nie jest to, nie jest to taka, takie wyrzucanie, rozkładanie rąk, tylko próba takiego poważnego zastanowienia się nad tym, jak te interesy wobec małych krajów gra, grają. I dziś, kiedy patrzymy na historię Ukrainy, wydaje mi się, że należałoby studiować to dzieło znów z wielkim, z wielką atencją i zastanawiać się, co wynika, jak przegrywać pewne wojny, prawda? Bo wtedy właśnie kwestia, wtedy po wojnie być może, być może można było lepiej tę wojnę przegrać.
I w tej, ta książka jest świadectwem tego niesamowicie takiego analitycznego umysłu Karskiego. Pokazuje jego jako stratega w zasadzie. A on w swoim życiu no, miał tę stronę, ale szczególnie pod koniec publicznie, ale też prywatnie jawił się jako w zasadzie mistyk czy moralista. Człowiek, który życie oddał w służbie wartości, że przeżył.
Tylko że przeżył, co go obciąża, prawda, w oczach wielu, dlatego że, że, że człowiek, który przeżył, to, to, to mniej się nadaje na bohatera, co zresztą może tłumaczy, dlaczego Karski miał takie kłopoty z wejściem do naszej takiej masowej wyobraźni, prawda, że postać Karskiego, takiego chłodnego analityka, choć człowieka, który do końca mówił, o, mówił o właśnie, jak, jak powiedziałaś, o sumieniu człowieka i o tym, że to nie narody, nie, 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 nie kraje, nie państwa mają sumienie, tylko sumienie ma indywidualny człowiek. I o, uczył swoich, swoich, swoich studentów odpowiedzialności za siebie i uczył swoich odbiorców już potem, kiedy często udzielał wywiady, tego, że nie należy rezygnować, że, że, że człowieka nie zwalnia z odpowiedzialności to, że wielkie mocarstwa na przykład rozgrywają swoje interesy.
Także sytuacja nie jest usprawiedliwieniem, tak?
Tak. No i, i chyba trzeba tutaj dodać element religijny. Wydaje mi się, że nie zrozumie Karskiego nikt, kto nie, nie, nie przyjmie, że Karski był do końca swoich, swoich dni głęboko wierzącym człowiekiem. Bardzo się utożsamiał i bardzo czerpał. Wydaje mi się, że niesłychanym wsparciem dla niego byli ci ojcowie jezuici, którzy go przygarnęli do swojego uniwersytetu i tam do, właściwie przez całe swoje życie, czterdzieści lat wykładał. I do końca swojego, swoich dni ten element religijny w Karskim zawsze w każdej głębszej rozmowie wypływał. Chociaż nie chciałabym, żeby, żeby widz nasz odniósł wrażenie, że Karski był takim smutnym człowiekiem, bo, bo smutek nie jest inspirujący, a tymczasem Karski w zasadzie jest bardzo inspirujący i to pokazują artyści na, w większości zachodni, którzy o Karskim piszą sztuki, piszą książki, tak jak Francuz Yannick Haenel, I, i, i ten Karski w tej artystycznej wyobraźni wciąż żyje.
Właśnie i ten Karski taki mniej tragiczny, tylko ten z tej y, artystycznej wyobraźni, co on nam dzisiaj, czy naszym y, młodym słuchaczom, czy widzom, co on nam mówi?
No po pierwsze, ta sprawa sumienia jest bardzo ważna i to jest coś, czego, co artyści, z czym, z czym, z czym artyści się utożsamiają. Poza tym jest ten kwestia takiego pewnego mistrz narracji, taki jeszcze dodatkowy, dodatkowy element Karskiego. Karski, który udzielał wielu wywiadów, jak się im dziś tym długim wywiadom można przyjrzeć, to to są pewnego rodzaju takie literackie miniatury i składają się w piękne opowieści, czegoś, czego dowodem jest, jest książka Macieja Wierzyńskiego Emisariusz własnymi słowami. Poza tym jeszcze myślę, że nie bez znaczenia jest twarz Karskiego, która nie zawsze była taka obolała, jak na końcu jego życia, kiedy zaczął przyjeżdżać do Polski. Jest też Karski wesoły, uśmiechnięty i to pokazaliśmy w tej akcji urodzinowej Muzeum Historii Polski, w plakatach, gdzie Karski występował taki uśmiechnięty, taki nie, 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 niezwykły w jakimś sensie, bo uśmiechnięty, szczęśliwy w latach właśnie, w latach, kiedy był, pracował już na Georgetown, jeździł po świecie i opowiadał na przykład w Azji o dobrodziejstwie amerykańskiej demokracji. Cudownie, że mamy Rok Karskiego. Przez trzy lata, a właściwie no, pre, przeszło trzy lata, pracowaliśmy w programie Jan Karski Niedokończona Misja na to, żeby ten ostatni rok programu, czteroletniego programu, wybrzmiał w całej pełni i mieliśmy taki może troszeczkę na wyrost plan i ambicje, że pod koniec roku dwa tysiące czternastego nie będzie mężczyzny, kobiety ani dziecka w Polsce, którzy nie, nie na dźwięk imienia i nazwiska Jan Karski nie będą mieli przekonania, że obcują z wielkością, że, że, że po prostu mają do czynienia z wielkim Polakiem, który ma niezwykłe zasługi dla naszej historii, historii dwudziestego wieku, nie tylko polskiej, tylko całego świata. Jest wiele twarzy Karskiego i to jest też inspiracją i bardzo to nas, nam pomaga opowiadać o Karskim i tworzyć materiały, które, które opowiadają jego historię. I może y, chciałabym tutaj opowiedzieć o, o, o materiałach, które stworzyliśmy dla potrzeb szkół, a mianowicie Posłaniec z piekła. Historia Jana Karskiego jest taką kreskówką animowaną, oryginalnie zrobioną przez studia Disneya, zaadaptowaną przez nas do, na język polski i z, z głosem Macieja Stuhra.
A, ale inspirowaną przez twórców e, takich komiksów jak Marvel Man e, i, i, i innych, oraz e, materiał dla nauczycieli, dla edukatorów e, Jan Karski e, i jego czasy, pakiet edukacyjny, który udało nam się i nadal udaje rozprowadzać po polskich szkołach i wysyłamy je do nauczycieli, którzy chcieliby historię Karskiego opowiedzieć w oparciu o źródła.
Swoim uczniom o te źródła. Czyli jeśli jakaś szkoła jest zainteresowana, no teraz są wakacje, ale na jesieni nas wysłucha i, i nauczyciel dojdzie do wniosku, że chciałby, to może się do Państwa zgłosić, tak, do, do muzeum i poprosić o te materiały, albo rozumiem skorzystać z tych, które też są dostępne w internecie.
Tak jest, albo, albo po prostu tak. Wszystko jest dostępne, wszystko, prawie wszystko, poza filmem jest dostępne na, w internecie w dwóch językowych wersjach, ponieważ tutaj chciałabym może się pochwalić, że, że Karski jest bardzo, budzi wielkie zainteresowanie również za granicą i jest wersja anglojęzyczna, która już weszła do kurikulum szkół, szkół chicagowskich na przykład.
Wszystkie jest. Mhm.
Jesteśmy z tego bardzo dumni.
Wróćmy jeszcze na chwilę do samego roku Karskiego. Jesteśmy na półmetku, co już się wydarzyło, co się dzieje, co jeszcze będzie się działo.
Przede wszystkim wydaje mi się, że energię, by ten rok został obwołany, stało się to w Sejmie szóstego listopada dwa tysiące trzynastego roku, energię dla tego pomysłu, żeby był rok Karskiego, dała niespodziewanie, dała, dał ten medal prezydencki prezydenta Obamy, tak, amerykański medal wolności, który przyznany pośmiertnie Karskiemu w wyniku akcji, takiej społecznej akcji Polaków zamieszkałych w Ameryce, Amerykanów żydowskiego pochodzenia i, i silnej grupy absolwentów Uniwersytetu Georgetown, byłych studentów Karskiego.
Amerykański.
Okazało się, że ta, ta, ta koalicja jest tak silna, że ten medal uzyskaliśmy właściwie w ciągu jedenastu miesięcy, niespodziewanie dla nas, niespodziewanie szybko. I jak już ten medal wywołał tyle szumu, ile wywołał, dzięki albo przez, bo raczej powinnam powiedzieć, pomyłkę prezydenta Obamy, który wyraził się niefortunnie, że Karski wkradł się do polskiego obozu śmierci. Wydawało się oczywiste, że mamy coś bardzo cennego, prawda? Że, że jest nie tylko, jest bohater, który już jest na, pier-, na pierwszym rzędzie Polaków rozpoznawanych na świecie, a nie dość jeszcze jest jeszcze znanych w Polsce. I, i wtedy, wydaje mi się, posłowie, którzy głosowali jednomyślnie za rokiem Karskiego i, i minister Zdrojewski, który wy-, przeznaczył na rok Karskiego pewne środki, Zobaczyli ten potencjał edukacyjny. I wydaje mi się, że, że bez tego nic by się nie stało. To znaczy nie, nie tak wiele by się stało. A tak to mieliśmy całą serię wydarzeń edukacyjnych, Dni Karskiego po całym, po całej Polsce, urodziny Karskiego dwudziestego czwartego kwietnia, setne urodziny Karskiego obchodzone hucznie w Warszawie i w Łodzi, energiczne działania wokół dwóch fundacji edukacyjnych Jana Karskiego, jednej w Warszawie, drugiej w Ameryce, która kontynuuje pracę edukacyjną, które kontynuują pracę edukacyjną w obu krajach. I, i wiele, wiele, wiele zainteresowania wystawami o Karskim, które mamy już w tej chwili w trzech wersjach, a właściwie w czterech wersjach, trzy w Polsce, a, a i, za, i, i wiele językowych, językowych wersji na całym świecie. Ostatnio przygotowujemy wystawę po japońsku, która będzie miała swoją premierę w końcu września w Tokio. I, i wydaje mi się, że to samo po tych rozmaitych odsłonach w Rzymie, w, w Paryżu, w Londynie, wydaje mi się, że to samo już jest powodem do wielkiej, do wielkiej radości, że Karski jest bohaterem ludzkości, jest bohaterem Polski i że w pewnym sensie łączy, łączy wątki historii Polski, wprowadza je do, do historii rozmaitych narodów.
I do ich świadomości.
Tak jest. I, to, i z tego powinniśmy się cieszyć. I nie, powin, i powinniśmy, nie powinno tak być, że Polak dowiaduje się o Karskim e, za granicą. Karski, Karskiego Polak wywozi za granicę jak swój e, cenny, ta, razem ze innymi swoimi cennymi talizmanami, z którymi podróżuje.
Gdzie osoby zainteresowane czy tym, co się dzieje w ramach Roku Karskiego, czy samą postacią patrona znajdą więcej informacji? Prosimy o adres.
Mamy bardzo dobrze funkcjonującą stronę internetową, gdzie jest masa informacji o Karskim, ale również informacji o tym, co się dzieje, do czego się można włączyć. To jest w w w kropka jan karski kropka org, a także polecam strony zaprzyjaźnionych, zaprzyjaźnionych z, z nami organizacji, fundacji, funda, obu fundacji amerykańskiej i polskiej, Centrum Edelmana w Łodzi i wielu innych, które, do których można trafić przez nas, naszą stronę w w w kropka jan karski kropka org, tworzoną od czterech lat w Muzeum Historii Polski.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
To ja dziękuję.